Wjeżdżam na beat, zero stresu, zero ściemy. Robię swoje, brat, bez gadania, my to wiemy. Wszystko z pasji, nie z presji, to różnica. Ty grasz pod publikę, my gramy o wyniki, jak dzika dzielnica. Słowa jak kule, celne, nie ma tu fałszu. Nie chcę twojej opinii, ziom, mam własną trasę w marszu. Gdy wchodzimy, robi się cisza na blokach. Powiedzą, że jak wpadniemy, to zostaje echo w krokach. Bez presji, bez presji, tu presji nie ma. Bez presji, bez presji, bez presji, bez presji. Zapierdalamy bez presji, bo jesteśmy, kurwa, najlepsi. Nie widzimy cię, bo jesteśmy pierwsi. Nie oglądamy się wstecz, bo to nie nasz mecz. Lecimy po swoje, ty ciągle liczysz drobne. Gadasz głupoty, kurwa, lejesz wodę. Nie ma przypadków, to ciężka robota. Każdy wers to pot i betonowa robota. Na dzielni wiedzą, nie pękamy pod naporem. Nie ma gadki, tylko czyny, brat, to naszym wzorem. Masz w oczach lęk, my mamy ogień. Nie potrzebujemy lajków, mamy lojalność w drodze. Patrz, jak lecimy, bez strachu o błędy. Bo sukces to nie fart, to godziny tej wendy. Zapierdalamy bez presji, bo jesteśmy, kurwa, najlepsi. Nie widzimy cię, bo jesteśmy pierwsi. Nie oglądamy się wstecz, bo to nie nasz mecz. Lecimy po swoje, ty ciągle liczysz drobne. Gadasz głupoty, kurwa, lejesz wodę. Bez presji, taki mamy stan. Robimy hałas, nie plan. Jak wpadamy, to huk, nie szept. My nie mówimy, my robimy. Brat, to jest fakt.